Podsumowując sytuację. Talia, którą stworzyłem w poprzednim odcinku, czyli Dziadownik sto jeden, jest gówno warta. Ale chcę wygrać tym pajacem. Zabrakło przywracania zdrowia bohaterowi. Trzeba będzie coś pocisnąć. Zniszcz stronnika, przywróć trzy punkty zdrowia, sześć punktów swojemu. To jest dobre, bo to zniszcz dowolnego stronnika. To jest syf. To jest fajne. Odrzuć dwie losowe karty. To też jest fajne. I tego Harrisona można wsadzić sobie gdzieś tam. Mm, limit talii wyczerpany, limit talii wyczerpany. No i to są te karty. Potrzebujemy coś, co mnie poratuje zdrowiem. Bo niestety była bieda. Przyzwij golema, agonia, dobierz kartę. Ukrycie. Coś tam było. Przywróć trzy punkty zdrowia i myślę, że coś tu zastąpimy. Dowódca rajdu. Prowokacja wyższego poziomu. Tyle. <clears throat> Zobaczmy, co z tego wyjdzie tym razem. Oglądam ostatnią partię, mówi Luki, idę spać. Dobra, do rzeczy. Chcę tym wygrać. To jest smutna talia. Zobaczymy, jak wyjdzie. Wywal zaklęcie. Może to jest jakiś pomysł.
Gul'dan kontra Rexxar!
Okej.
Niech rozpoczną się łowy.
On też molestuje, ale tak słabiej.
Twoja dusza będzie moja!
<clears throat> To jest fajne, to jest fajne, to jest trochę lepiej. <clears throat> Jest już fajnie, musimy dotrzeć, dotrwać do <clears throat> tury numer trzy. Wtedy pojawi się prowokacja. Jak prowokacja przeżyje, to będzie całkiem nieźle pałować. Kiedy przegram, to cienka talia. A jaki jest inny argument? To są moje karty stworzone przeze mnie, więc to jest oczywiste, że to jest wina talii.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
To lepiej zachować. Och! No nic, szkoda. Okej, od prowu nam nie będzie brakować przynajmniej. Uderz! Uderz śmiało. Pewnie zbufuje. Nie. Dobra, daję zwierzętoliszka. Uderz. My się takich chamstwa nie boimy. Ładne wejście ma kolega. I co ty na to powiesz? Jeśli tam mówisz, że nareszcie Injustice wychodzi na P C. To jest straszna bijatyka. Mi się bardzo nie podobała. Niestety. Mortal jeszcze się trzymał kupy. Ale to Injustice, ci goście z tego dawnego Midway, nie wiem jak się teraz nazywają, jakiś tam Ever, Ethereum, coś tam. Oni są kiepscy, jeśli chodzi o tworzenie, nie podobają się ich portrety postaci. Tyle, tak w skrócie. To jest fajne. A teraz.
Witaj, podróżniku.
Boże, źle, bo on miał nie zabić, a zabije. To nic, nie będziemy na razie molestować do końca. Tylko wyjdziemy z prowokacją number two.
Czemu mnie wzywasz?
No i chcę dobić tak jednego, żeby sobie dobrać kartę, ale się nie udało. Eee...
Pozdrawiam cię.
Pozdrawiam cię. Miały być samoloty. No już, już, już. Ostatnia. Chyba że coś pójdzie nie tak. Zaczęło się lepiej, jest pozytywnie i miło.
To ja spuściłem psy.
I będziemy teraz molestował tym, tak? Zabiję tego albo tego. <clears throat> Na jedno wychodzi, są tak samo mocni. A najlepsze przed nami. Kiedy W B W w końcu? Czekam na ten, czyli tam gry na Androidzie, czekam na interfejs komunikacyjny, który pozwoli mi to zrobić. Jakby to odhodować, byłoby super. Myślę, czy wejść z tym, czy z prowokacją. Tego się pozbędziemy, żeby nie drażniło. I wejdziemy z jeszcze jedną prowokacją, bo tam obszarówki raczej nie widzimy, więc absolutny, absolutny luz. Będzie to i to następnym razem. Wejdzie bydlak, trochę go tam pociśniemy. No musisz uderzać tym, bo to zdechnie. Chyba że ma jakiś antyoczyszczacz. No ale to jest, no dead jest niestety. Trzeba bić, chyba że on sobie nie zdaje sprawy. Uderzysz w tego, uderzysz w tego, no tak czy jak warto, kolego.
Co powiesz na to?
Pomyślał.
Teraz będzie mistrzowskie zagranie. Patrzcie na to. Nie mogę się doczekać. Wchodzi słonik i morduje to wszystko. No! Na co on jeszcze czeka? Powiedzcie, na co on czeka. To zdechło i jest tak. Przytulenie. On myśli, aha, ha, teraz cię pocisnę, ale tutaj wchodzi przerażający infernal. Rozwałka. Co ty na to powiesz? To tam na czacie. Hearthstone podobno podczas Open Beta ma wyjść na Androida. Nie, są podobno na Androidzie wyjdzie w maju, nie? To w lecie. Jest słoń.
Nie zadzieraj!
Pani z dzikiem i inne takie przykre. Słabe, innymi słowy, słabo. Eee... Witamy w krainie miliarda prowokacji. A zabiję sobie go. Co to? O, to będzie słodkie, bo to zabije wszystkich. Tyle. Co ty na to, kolego? Karty się kończą, czas ucieka, zbijamy pierwszy witraż i gasimy światło. No okej. <laughs> Okay. Doskonałe. Eee, Dostawiamy tę prowokację, nie wychodzimy z tą. Dlaczego? Ponieważ się stanie krzywda jemu. Lepiej w tym wypadku siedzieć z tą kartą i bić, i bić tutaj, i molestować. Robi się sympatycznie, aż sobie strzelę nowego. Proszę, proszę, przywódca rajdu. Ah. Ja bym jeszcze infernalem wyszedł. Nie mogę, bo stracą po punkcie zdrowia. Owszem, mógłbym wyjść, ale nie chcę ich tak osłabiać. To zaraz zdechnie, to zaraz padnie, nie ma tragedii. Żółwior. To jest ozdóbka, jest dowódca rajdu ostatni, którego zaraz zmasakrujemy. Jest prowokacja. No okej. Prowokacja co nieco zmienia. No dobrze, niech sobie uderzy. No oprócz tego my się raczej nie boimy tego, co tutaj zaszło.
Nie przejdzie przez to prędko. Hodujemy zwierzaka. On będzie całkiem fajny i mocny, taki naprawdę mocny. Eee, hmm. Pasowałoby się tego pozbyć, żeby mi to nie bufował tych syfów. I czekamy kulturalnie. Wiemy, że nie powinno być obszarówek. Bijamy drugi ten. Ostatnia tura może być ostatnią. Czy właściwie następna tura może być ostatnią. Bo będzie ho, ho, ho. szesnaście, no dead będzie. Jakby co będzie to tutaj jeszcze trzy dla wszystkich. Myśl sobie myśl, no ale no spójrzmy prawdzie w oczy. Fajny, fajny, słodki, no ale no dziki.
Nie zadzieraj z Quorryjem.
Kolego, niestety, ponieważ chcę bardzo pocisnąć ci tę talię, uderz. No, wybierz sobie jednego, tego tutaj. Halo. Nie bolało.
Wybacz.
Kombo na stole, tak. <laughs> Jest. Da się go lubić. Hajs wpada. I tym optymistycznym akcentem można niestety karcianą przygodę zakończyć. Cóż, czas na jedną szybką rozgrywkę w świecie samolojtów. Powiedzcie ciemność.